Witam, dobry wieczór, z tej strony Forever, zapraszam was na kolejny materiał na moim kanale. Moi drodzy, jeśli materiał wam się spodoba, to prosiłbym, żebyście zostawili łapkę w górę pod tym materiałem. Serdecznie z góry bardzo za to wam dziękuję. Co w dzisiejszym materiale? No to jak grać nową A W P w C S G O. Widzicie, że teraz nowa A W P ma pięć pocisków w magazynku, więc już nie można tak sobie, wiecie, skanować smoków za bardzo i tak dalej, tylko trzeba częściej ją przeładowywać. I oglądałem też ostatnio sporo streamów różnych graczy, tam Michu, Tutson i jeszcze, jeszcze innych. I na streamie Tutsona, bo on strasznie dużo fragów zdobywa właśnie między innymi na Vertigo, gdzie, dlatego też jesteśmy na tej mapie. Bardzo dużo y, fragów z A W P zdobywał grając właśnie na tej mapie. I jak on grał? On po y, jednym, czasami po prostu po dwóch strzałach tą A W P przeładowywał. <clears throat> Niech teraz podniesie rękę, znaczy no to nie jest nic innowacyjnego, nie? Jak ci się kończy ammo, to kurde trzeba przeładowywać, ale niech podniesie rękę ten, albo niech pierwszy rzuci kamień ten, kto nie złapał się na tym, że A W P ma mniej pocisków w magazynku. Ja podnoszę rękę, kamieniem nie rzucę, bo nie mam. Ja podnoszę rękę, bo złapałem się nad tym już nie raz. Yy, moi teammates, którzy, z którymi gram na Faceitach, właśnie dzięki też yy, nim, dzięki wspólnym staraniom tą dychę udało się wbić na tym Faceicie. Ale uwierzcie mi, że jeszcze nie czuję się jak taka, wiecie, pełnoprawna dycha, jak taka słaba dycha na pograniczu dziewiątki. Yy, I właśnie oni też wiele razy złapali się na tym, że mów, strzela, strzela, tak wiecie, tutaj jeden skan, drugi skan i nagle, nie, i nagle przeładowuję, o, o kurwa, o kurwa, chowamy się i kiedy się chowa, no to dostaje gonga i leży. Bardzo dużo jest takich sytuacji. Ja naprawdę, no w jednym meczu to palców u dwóch rąk by mi zabrakło, żeby po prostu naliczyć takie sytuacje, kiedy A W P R po prostu pominął przeładowanie, zapomniał po prostu o, o tym przeładowaniu. Na pewno z tą A W P nie można teraz tak skanować i szaleć jak kiedyś. Kiedy mamy, wiadomo, jest tutaj smoke na, na tą prawą, czy nawet jak tego smoka nie ma, no to jak jakiś cetek tam pikuje, no to wiecie, czasami są takie strzały, że chcecie spróbować, nie? Czy tu, czy tu, czy tutaj też jest właśnie taki e, busik, gdzie się celowujecie, nie?
Yy, czy nawet jak jest yy, tam smoke cały czas, rzućmy go jeszcze raz. Jak, jak jest tam smoke do tej prawej, no to jest tam ten headshot, nie? Więc jego też sobie tam próbujecie prefire'ować i wtedy co? Trzeba was po prostu yy, dojechać. No bo kiedy słyszycie, że A W P przeładowuje, no to co się robi? Wbija się w niego, kurwa, jak nóż rozgrzany w masło. Przepraszam za te przekleństwa, ale zdarza mi się czasami grać z A W P, ale nie lubię A W P-ów, bo kiedy ma się pamięć mięśniową, dobrze wy, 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 wyćwiczoną, yy, ma się takie, wiecie, że momenty, że tutaj gościu wychodzi i nagle leci flick, gościu zabija, wystarczy po prostu, że pizgnie lekko myszką, trafi taki strzał. No i takiego dobrego A W P-ra naprawdę ciężko zatrzymać. On potrafi wyciągnąć naprawdę takie fragi, że głowa mała. Więc bazując na tych, na meczach Tucsona i czy na Mirku, czy właśnie na, na Vertigo, co mi tak po prostu wryło się w pamięć, że na tej mapie postanowiłem was tutaj oprowadzić. O, myślałem, że się da tam stanąć. To po jednym, po dwóch strzałach, kiedy wiecie, że macie ten, ten dystans między sobą tutaj a tam przeciwnikiem, no to lepiej sobie tą A W P przeładować na spokojnie, ponieważ kiedy wejdziecie do, do akcji i zakładając, że wszystkich strzałów, wiecie, nie traficie, no to lepiej, żebyście mieli pięć ammo, jeżeli powiedzmy wbijacie, teraz powiedzmy wbijacie, jest, piknął was jeden, potem z kona wychodzi drugi i co? Jesteście wyłączeni z akcji. Reszta tam wbija, a wy co? Ładujecie A W P. Jesteście wtedy, no tak naprawdę nieprzydatni. Was w ogóle nie ma. Na chwilę wyłączacie się z gry i zamiast pięciu na pięciu wbijać, no to wbijacie czterech na pięciu. A tym bardziej jak grają dwie A W P, to już, to już w ogóle. Także zważajcie na to, patrzcie na amunicję. Wiem, że najgorsze to po prostu będzie przyzwyczaić się wam do tego, że A W P cały czas ma te pięć ammo. Myślę, że ci, którzy grają głównie z A W P, którzy są snajperami, czy tam w drużynach, w teamach, czy nawet na matchmakingu, gdzieś tam na silverach, na goldach, kałachach, kiedy lubicie grać z A W P, no to wam będzie łatwiej przyzwyczaić się do tego, łatwiej skontrolować to, że wam po prostu e, ammo brakuje. Będziecie to kontrolować, będziecie wiedzieli, że na przykład musicie wycofać sobie, przeładować. Po przeładowaniu wychodzicie i kasujecie dalej przeciwników. Natomiast ci, którzy tam sporadycznie z tej A W P grają, będą mieli problem. Będą mieli absolutnie duży, duży problem. Tak to w sumie mechanika gry z A W P nic się nie zmieniła. Chociaż to może być zbieg okoliczności, ale muszę wam o tym wspomnieć. Czasami te strzały z A W P nie siadają. Wydaje mi się, że coś jest z hit register, czy tą, z tą detekcją tych hitów z A W P coś jest nie tak. Ilekroć grałem z A W P, widziałem krew, postrzeliłem w nogę, a potem patrzę na, na Faceicie czterdzieści w jednym. No kiedy jest, jest typ i strzelicie nawet mu z daleka w piętę, no to jest facet i macie tam jeden strzał, no P pięć, znaczy ten, to zadaje, no załóżmy dwadzieścia damage'u tam plus minus, no to strzał w stopę czterdzieści plus dwadzieścia, no to jest sześćdziesiąt, ale tutaj akurat wiecie, no zginąć zginął. Natomiast niektóre strzały z A W P naprawdę to jest śmiech na sali. Na przykład jest rampa na Anciencie, gdzie ma, jesteście, stoicie pod tym boksem, no i tam z longa widać właśnie głowę C T K, który was pikuje. Strzelacie, widzicie tam krew na, na, tej, na tej ścianie, gdzie jest ten klocek. Jak macie short, potem tutaj przychodzicie longiem C T i wychodzicie longiem przy tych schodach. No to widzicie właśnie na tej, na tej ścianie e, tej górnej, widzicie krew. Gościu was zabija. Ja miałem, i to jest moja sytuacja, gdzie ja trafiłem typa w głowę. Nawet przez, yy, przez krawędź tych schodów. No to i tak wiecie, to jest damage no, no potężny. Zobaczmy nawet tutaj, jakby gościu stał tutaj. Dwa, trzy. No to dostaje te czterdzieści sześćdziesiąt, a ile ja miałem? jedenaście w jednym, w głowę. To się po prostu pale nie mieści. Więc to jest taki, no nie wiem, czy to jest coś oni spieprzyli przy zmianie, zmianie amunicji, czy coś gmerali przy tej A W P. Nie jestem w stanie wam tego powiedzieć, ale jeśli mieliście takie sytuacje, napiszcie w komentarzach. Łączmy się, moi drodzy, w bólu. I ogólnie snajperzy, którzy, ogólnie ludzie, którzy gracze, którzy mainujecie A W P, czy faktycznie gra się wam teraz ciężej z tą A W P, czy faktycznie musicie coraz częściej, nawet po tym jednym czy tam dwóch oddanych strzałach z A W P, musicie tą A W P przeładować. Myślę, że Tutson po obejrzeniu całego meczu i tych jego fragach z A W P i po tym, jak on kontrolował ilość pocisków, no to jeden, dwa strzały zmiana, jeden, dwa strzały zmiana. Kiedy oczywiście był na to czas, natomiast jeśli, jeśli go dojeżdżali, no to jechał momentami do zera, ale przeważnie przy takich hardkorowych sytuacjach schodził z ilością ammo do czterech, żeby zostawić sobie chociaż, przepraszam, tą jedną, ten jeden nabój na w razie czego jakąś tam sytuację awaryjną, a tak to zmieniał tą, ten magazynek co i rusz. Także moi drodzy, dajcie znać. Ja już nie będę tego przedłużał, bo już dziewięć minut widzę, że jest na tym, na zegarze. Także z mojej strony tyle. Czekam na komentarze, dajcie znać, jak wam się gra z A W P i cóż, trzymajcie się, pozdrawiam, narka.